Czy słyszałeś kiedyś, aby ktoś powiedział, że po pewnym wieku życie intymne się kończy? To jest to. Okłamali cię. Istnieje sekret prosty, naturalny i naukowo udowodniony, który może całkowicie odmienić twoje zdrowie, przyjemność, a nawet poczucie własnej wartości. Ale nikt o tym nie mówi, ponieważ wiąże się to z tabu. Dzisiaj opowiem wam wszystko. A na końcu tego filmu zamierzam ujawnić potężną naturalną recepturę, która może poprawić krążenie, wzmocnić erekcję i przywrócić kontrolę nad ciałem, bez leków i bez pornografii. Zostań ze mną. To, co odkryjesz, może zmienić twoje życie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy jest coś prostego, naturalnego i darmowego, co może poprawić twoje zdrowie w starszym wieku? I że prawie nikt o tym nie mówi bez wstydu i tabu. Ten film jest zaproszeniem do odwagi. Odwaga, by spojrzeć w głąb siebie, by z lżejszą ręką zmierzyć się z własną seksualnością i mniej poczucia winy. Mówimy o masturbacji. Zgadza się. Ale zanim zakręcisz nosem lub pomyślisz, że to kolejny nieprzyzwoity filmik internetowy, weź głęboki oddech. Tutaj temat jest poważny, a nacisk kładziony jest na zdrowie, naukę i dobre samopoczucie. Bez pornografii, bez taniej stymulacji wizualnej, bez atrakcyjności. Tylko informacje, które mogą zmienić sposób, w jaki o siebie dbasz. Czy wiesz, że ten nawyk, jeśli jest praktykowany świadomie, może poprawić sen, nastrój, krążenie, libido, a nawet zapobiec poważnym problemom zdrowotnym? Mężczyźni i kobiety trzeciego wieku mają prawo do życia własnym ciałem z godnością i przyjemnością. I o tym właśnie będziemy rozmawiać. Aha, i to nie wszystko. Na końcu filmu nauczę Cię potężnej naturalnej receptury, która pomogła tysiącom mężczyzn odzyskać intymną potencję, bez potrzeby stosowania drogich leków lub skutków ubocznych. Więc zostań ze mną do końca. Bo to, co teraz usłyszysz, być może jest to właśnie to, na co twoje ciało i twoja dusza czekało od dawna. Czy zauważyłeś kiedyś, jak wiek może sprawić, że zwolnimy? Ale czasami zbyt wolno. Wolniejsze krążenie, nieprzespane noce. To uczucie ciężkości, które nie znika. A co, jeśli powiem ci, że istnieje prosta, dyskretna i naturalna praktyka? To może pomóc odwrócić tę grę. Tak.
Mówię o masturbacji. Ale nie jako pusty, samotny akt. Jest to raczej naturalny, darmowy i wysoce skuteczny środek, poparty poważnymi badaniami. Zacznijmy od krwi, która z czasem przepływa w wejas.com, krążenie traci siłę, a to bezpośrednio wpływa na zdrowie intymne. U mężczyzn mogą pojawić się przerażające zaburzenia erekcji. U kobiet dyskomfort związany z suchością pochwy. Ale czy wiesz, co pomaga utrzymać przepływ krwi z siłą i witalnością? Świadoma przyjemność. Aktywna masturbacja. Według American Journal of Medicine i North American Menopause Society, praktyka ta zwiększa przepływ krwi do narządów płciowych i utrzymuje tkanki przy życiu, są zdrowe i wrażliwe. A to nie wszystko. Czy kiedykolwiek czułeś ten nocny niepokój, tę udrękę, która przychodzi bez powodu? To jest to. Podczas orgazmu organizm uwalnia przypływ endorfin, dopaminy i oksytocyny. Są to hormony dobrego samopoczucia, te same, które sprawiają, że uśmiechamy się bez powodu, które łagodzą ból emocjonalny, które zwalczają depresję. Jak podaje czasopismo Biological Psychology, ta intymna chwila, przeżywana świadomie, może być prawdziwym antidotum na ciche cierpienie, które nosi w sobie wiele osób. A sen? Ile razy przewracałeś się i przewracałeś w łóżku, marząc tylko o spokoju przez całą noc? Masturbacja również może Ci w tym pomóc. Orgazm uwalnia prolaktynę, silny hormon, który wywołuje głęboki, regenerujący sen. Badanie przeprowadzone przez Mayo Clinic potwierdza, że prosta praktyka może być bardziej skuteczna niż wiele sprzedawanych leków. A jeśli jesteś mężczyzną, zwróć teraz uwagę, badanie Harvard Medical School obserwowało ponad 30 tysięcy mężczyzn przez 15 lat i wykazało coś niesamowitego. Częsty wytrysk jest bezpośrednio związany ze zmniejszonym ryzykiem raka prostaty. I nie jest to mit. To nauka. A teraz powiedz mi, ile razy ignorowałeś własne ciało ze wstydu, strachu lub poczucia winy? Ile nieprzespanych nocy, nagromadzonych bólów i udręki zaakceptowałeś tak, jakby były normalne? Być może dziś nadszedł czas, aby to zmienić. Ale uspokój się. To jeszcze nie koniec. W ciągu najbliższych kilku minut zagłębimy się w korzyści, których nigdy sobie nie wyobrażałeś, a na koniec przekażę Ci tę potężną naturalną recepturę, która pomaga tysiącom mężczyzn odzyskać witalność.
Będziesz chciał to usłyszeć. Teraz. Pozwólcie, że żądam wam szczere pytanie. Dlaczego kobieca przyjemność jest nadal traktowana jako tabu nawet w podeszłym wieku? Ile kobiet żyje w milczeniu, mierząc się z intymnymi dolegliwościami, jakby były naturalnym wyrokiem starości? Suchość pochwy, ból podczas seksu, utrata wrażliwości. Czy naprawdę musi tak być? Odpowiedź brzmi: nie. Nie musisz. Badania przeprowadzone przez NOR wykazały, że regularna masturbacja może być wielkim sprzymierzeńcem zdrowia intymnego kobiet. Stymuluje naturalną produkcję płynów, zapobiega atrofii pochwy i pomaga utrzymać elastyczność tkanek, co jest kluczowe po menopauzie. Tu nie chodzi o pożądanie. Chodzi o opiekę. Chodzi o ponowne połączenie się z ciałem, które żyje, nawet jeśli świat upiera się, by mówić inaczej. A to nie wszystko. Czy wiesz, że prosty akt sprawiania sobie przyjemności może wzmocnić twój układ odpornościowy? Brzmi to jak cud, ale to nauka. Badanie opublikowane w Neuroimmunomodulation wykazało, że masturbacja zwiększa ilość białych krwinek, komórek odpowiedzialnych za ochronę przed infekcją. Ponadto orgazm obniża poziom kortyzolu, słynnego hormonu stresu, który przy długotrwałym haju powoduje mdłości na całym ciele. Czy jest to naturalna tarcza, czy też nie? A teraz posłuchaj tego. Z biegiem czasu wiele osób czuje, że ich libido spada. Pożądanie stygnie, wrażliwość wydaje się znikać. Ale prawda jest taka, że ciało tylko zasypia, kiedy przestajemy go dotykać. Journal of Sex Research wykazał, że regularna masturbacja utrzymuje aktywne funkcje seksualne, zarówno u mężczyzn, jak i kobiet. Zachowuje wrażliwość, pożądanie, a nawet responsywność podczas związku. Innymi słowy, to nie jest koniec seksualności, to nowy początek. I na tym się nie kończy. Czy cierpisz na przewlekły ból? Ból pleców. Stawów. Odpowiedź może leżeć w przyjemności. Masturbacja uwalnia endorfiny, naturalne środki przeciwbólowe, które organizm sam produkuje. Journal of Pain dowiódł tego. Ta praktyka może złagodzić nawet te bóle, których leki nie mogą już rozwiązać. Więc po co cierpieć w milczeniu, skoro twoje własne ciało nosi w sobie tak potężne źródło ulgi, witalności i miłości własnej? Zostańcie ze mną, bo teraz porozmawiamy o czymś, co po cichu niszczy zdrowie tysięcy ludzi, o pornografii. A to, jak uniknąć tego zła, może być dla ciebie kluczem, aby przeżyć to wszystko, co właśnie usłyszałeś, bez skutków ubocznych.
Prawda jest bliższa niż myślisz. Teraz zwróć szczególną uwagę. Bo co ja ci teraz powiem? Może to być punkt zwrotny między odzyskaniem zdrowia a dalszym pogrążaniem się w cichym cyklu zniszczenia. Czy zauważyłeś, że w ostatnich latach pornografia rozprzestrzeniła się jak niewidzialna plaga? Jest wszędzie na ekranach, w reklamach, w sieciach. Ale czego nikt ci nie powie? Jest to bardzo wysoka cena, którą pobiera. Postawmy sprawę jasno. Masturbacja nie jest problemem. Pornografia jest. Jedną rzeczą jest używanie własnego ciała do generowania przyjemności, dbania o siebie i wewnętrznego połączenia. Czym innym jest stanie się zakładnikiem fałszywych, przesadzonych obrazów, sfabrykowanych do uzależnienia. Czy wiesz, że ciągła konsumpcja pornografii dosłownie zmienia twój mózg? Badania pokazują, że tak intensywnie aktywuje układ nagrody, że z biegiem czasu mózg staje się niewrażliwy. Innymi słowy, nic innego nie sprawia przyjemności. Ani jedzenia, ani firma, ani sam dotyk. Umysł wpada w krąg uzależnienia, jak ktoś, kto zażywa twarde narkotyki. Pamięć pogarsza się. Stężenie odparowuje. A pustka tylko rośnie. A jeśli masz ponad 60 lat, ryzyko jest jeszcze większe. Ponieważ mózg na tym etapie potrzebuje już więcej opieki, a nie nałogu, który kradnie wszystko, co może się w tobie jeszcze rozwijać. A teraz odpowiedz mi szczerze. Ile razy czułeś się bardziej samotny po obejrzeniu porno niż wcześniej? Ileż to razy ulga była chwilowa, ale poczucie winy trwało godzinami. Dni. To nie przypadek. Pornografia wiąże się z lękiem, depresją, bezsennością, a nawet izolacją społeczną. Niszczy zdrowie emocjonalne w podstępny, cichy sposób. Jak trucizna, która działa kropla po kropli. A jeśli jesteś mężczyzną, oto bezpośrednie ostrzeżenie. Ciągła konsumpcja pornografii jest silnie związana z zaburzeniami erekcji. Tak, ten problem, o którym myślałeś, że wynika z wieku, mógł zostać wyprodukowany przez ekran. U kobiet pornografia zmniejsza prawdziwe pożądanie i zwiększa poczucie nieadekwatności. A co z relacjami? Pary, które się kochały, które wciąż prowadziły aktywne życie intymne. Odsuń się. Więź emocjonalna znika.
Ponieważ pornografia tworzy nierealistyczne oczekiwania, oparte na fantazjach, które nie sprawdzają się w prawdziwym życiu. Chcesz wiedzieć, dlaczego tak wiele osób traci zainteresowanie królewskim akcentem? Bo już zrezygnował z kontroli nad własną przyjemnością do ekranu. Ale posłuchaj. Nadal możesz przejąć stery. Jest jeszcze czas, aby ponownie połączyć swoje ciało z umysłem w zdrowy, naturalny i wyzwalający sposób. A w ciągu najbliższych kilku minut pokażę Ci, jak to zrobić, krok po kroku, z prawdziwymi, przyjemnymi i świadomymi alternatywami. Nie potrzebujesz pornografii. Potrzebujesz siebie. Zostań ze mną. Jeśli pornografia nie jest drogą, to pojawia się pytanie, które zmienia wszystko. Jak uratować przyjemność, bez zagubienia się w nim? Odpowiedź jest w tobie. Dosłownie. Nie potrzebujesz wulgarnych filmów. Potrzebujesz czegoś potężniejszego, wyobraźni, obecności i świadomości. Czy kiedykolwiek próbowałeś użyć własnego umysłu jako sceny dla przyjemności? Tak zwane zdrowe fantazje psychiczne są jak małe filmy, które tworzysz, bez nałogów, bez uzależnienia, bez wstydu. Scenariusze uczuć, dobre wspomnienia, wyimaginowane dotknięcia, które rodzą się z twojego serca, a nie ze zniekształconego oczekiwania na ekran. Czy wiesz, co ci to daje? Wolność. Teraz wyobraź sobie, że łączysz to z czymś jeszcze głębszym, uważnością. Tak, ta praktyka, która uczy bycia obecnym tu i teraz. Możesz użyć uważności w masturbacji. Poczuj każdy oddech. Postrzegać każde doznanie. Zamień intymną chwilę w zanurzenie się we własnej duszy. To nie tylko przyjemność. To jest uzdrawiające. Kolejna niesamowita alternatywa. Wysokiej jakości odczyty erotyczne. Książki, opowiadania, historie, które działają na wyobraźnię z elegancją, z emocjonalną głębią. Dotykają tych części twojej istoty, do których pornografia nigdy by nie dotarła. Bo tutaj nie chodzi o to, żeby widzieć, chodzi o uczucie. A kiedy ostatni raz na spokojnie eksplorowałaś własne ciało? Bez pośpiechu. Bez opłat. Bez poczucia winy. Dowiedz się, które akcenty zapewniają wygodę. Jakie ruchy łączą cię z przyjemnością? To coś więcej niż masturbacja.
Jest to samopoznanie. Możesz nawet zamienić tę intymną chwilę w rytual.com, kojącą muzykę, ciepłą kąpiel, aromatyczną świecę. Przekształć to, co było automatyczne, w dbanie o siebie. Sprawianie przyjemności. Prezent. Od dotyku. Ponowne spotkanie. A teraz powiedz mi, nadal będziesz poddawać swoją intymność bodźcom, które cię osłabiają? A może zdecydujesz się na ponowne połączenie się z tym, co cię wzmacnia? W ciągu najbliższych kilku chwil zdradzę ci potężną, naturalną recepturę, która może odmienić twoje zdrowie intymne, zwłaszcza jeśli jesteś mężczyzną i już zacząłeś odczuwać skutki wieku na swoim ciele. Nie odchodź teraz. Wkrótce dowiesz się tego, czego nikt ci nigdy nie powiedział. Ile rzeczy słyszałeś przez całe życie? I czy przyjąłeś to jako prawdę, nigdy jej nie kwestionując? Jeśli dotyk jest zły, osłabia ciało w podeszłym wieku. Cóż za absurd! Ile z tych zdań odbijało się echem w twoim umyśle, jakby były prawami wyrytymi w kamieniu? Nadszedł czas, aby zerwać te łańcuchy. Oddzielmy to, co jest mitem, tego, czym jest nauka. Bo tylko prawda ma moc wyzwolenia. Pierwszy mit. Masturbacja powoduje osłabienie lub utratę energii. Wręcz przeciwnie, uwalnia endorfiny, oksytocynę i dopaminę. To hormony dobrego samopoczucia, które sprawiają, że stajesz się lżejszy, chętniejszy, bardziej żywy. Udowodnione naukowo. Drugi mit. W starszym wieku masturbacja jest zła. Pomaga zapobiegać atrofii narządów płciowych u kobiet, utrzymuje aktywną erekcję u mężczyzn oraz poprawia krążenie i sen. Tak, nawet twoje serce na tym korzysta. Poważne badania wykazały już korzyści sercowo-naczyniowe płynące z tej praktyki. Ale co z tym mitem, który mówi: jeśli się masturbujesz, to dlatego, że jesteś niezadowolony ze swojego partnera. To jest chyba najokrutniejsze ze wszystkich. Ponieważ zamienia wyrażenie osobistej przyjemności w poczucie winy. I nie ma to nic wspólnego ze zdradą czy brakiem miłości. Masturbacja nie jest oznaką potrzeby. Jest to forma samopoznania. Może istnieć razem ze zdrowym związkiem, a nie zamiast niego. A teraz posłuchaj tej prawdy. Masturbacja poprawia libido. Tak.
W starszym wieku pomaga utrzymać przy życiu pragnienie, wrażliwość i połączenie z własnym ciałem. Bo pragnienie nie ma wieku. Ma nastawienie. I jeszcze jedna prawda, której nikt ci nie powiedział. Poprawia sen. Znasz tę bezsenną noc, napięte ciało, wzburzony umysł? Prosta chwila przyjemności może uwolnić hormony, które doprowadzą cię do najgłębszego snu, jaki kiedykolwiek miałeś. Więc teraz pytam was, ile z tych kłamstw nosiliście w sobie przez dziesięciolecia? Ile razy przestałeś o siebie dbać z obawy przed oceną? Nie jesteś za stary, żeby odczuwać przyjemność. Jest za stary, by dalej wierzyć w kłamstwa. A w kolejnym bloku dam wam to, co obiecałam na początku. Potężna naturalna receptura, która może odmienić twoje zdrowie intymne, zwłaszcza jeśli już zacząłeś odczuwać oznaki starzenia się na swoim ciele. Zostań ze mną. Niewiele zostało. I jest to wiele warte. A teraz odpowiedz mi szczerze. Ile razy czułeś, że twoje ciało nie reaguje już tak, jak kiedyś? Erekcja wymaga czasu, łyga spada, a ty zaczynasz myśleć, że to wina wieku. Ale co, jeśli powiem ci, że problem może tkwić w twoich naczyniach krwionośnych i że istnieje w 100% naturalny sposób na odblokowanie tego szlaku i reaktywację jego mocy? Nie mówimy tu o drogich lekach z przerażającymi ulotkami dołączonymi do opakowania i niebezpiecznymi skutkami ubocznymi. Mowa o naturalnych, niedrogich i silnych składnikach, które od pokoleń wykorzystywane są jako prawdziwe sekrety męskiej witalności. Zapisz to. Będziesz potrzebował tylko jedno średni burak ćwikłowy, dwie marchewki, 5 cm świeżego imbiru, sok z połowy cytryny i przefiltrowana woda. Proste, prawda? Ale teraz posłuchaj, dlaczego to działa tak dobrze? Buraki to skarb dla twojego krążenia. Jest bogaty w naturalne azotany, które organizm przekształca w tlenek azotu, substancję, która rozszerza naczynia krwionośne, poprawia przepływ i bezpośrednio pomaga w utrzymaniu jakości erekcji. Chcesz mocy? Zacznij tutaj. Marchew, oprócz ochrony serca, jest pełna beta-karotenu, przeciwutleniacza, który pomaga oczyścić tętnice, a nawet utrzymuje cholesterol pod kontrolą.
Oznacza to, że dba o drogę, przez którą musi przejść krew. Imbir. Ach, ten imbir! To jest przyprawa męskości. Działa przeciwzapalnie, termogenicznie, zwiększa krążenie i daje impuls w libido. Nagrzewa się wewnątrz i na zewnątrz. A cytryna, bogata w witaminę C, wzmacnia naczynia krwionośne i układ odpornościowy. Więcej zdrowia, więcej witalności, więcej wytrzymałości. A teraz wyobraź sobie, że wszystkie te składniki razem, działając w synergii, jak prawdziwy naturalny tonik intymny. Przygotuj to w ten sposób. Obierz, pokrój i zmiksuj wszystko w blenderze z odrobiną przefiltrowanej wody. Odcedź, jeśli wolisz bardziej miękką konsystencję. Pij go rano, na pusty żołądek i utrzymuj nawyk przez co najmniej 30 dni. Poczujesz różnicę. I to nie tylko w erekcji. Poczujesz więcej energii, więcej jasności, więcej siły do życia. Bo dbanie o swoją intymność to także dbanie o swoje zdrowie jako całość. A twoje ciało wciąż ma wiele do zaoferowania. Teraz, gdy znasz już ten sekret, decyzja należy do ciebie. Czy nadal będziesz oczekiwać różnych rezultatów, robiąc wszystko tak samo? Albo zacznie się już dziś twoja przemiana od środka. Zostań ze mną, ponieważ w następnej części zamierzam dać Ci mocne zakończenie, z prawdami, które musisz zabrać ze sobą na całe życie i zaproszeniem, które może zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie od teraz. Teraz, gdy dotarłeś tak daleko. Powiedz mi z otwartym sercem. Ile razy troszczyłeś się o wszystkich, ale zapomniałeś o sobie? Prawda jest taka, że masturbacja bez pornografii nie jest grzechem, ani wstydem. To dbanie o siebie. Jest to ponowne połączenie z własnym ciałem. Jest to akt miłości, milczący, ale potężny. A czy wiesz dlaczego? Bo kiedy dotykasz siebie świadomością, uzdrawiasz. Aktywujesz hormony, które łagodzą ból. Budzisz odczucia, które były uśpione. Przywracasz życie temu, co czas próbował wymazać. A jeśli nikt ci tego wcześniej nie powiedział? Mówię teraz. Zasługujesz na tę przyjemność. Zasługujesz na tę wolność. Zasługujesz na ten spokój. Ale bądź ostrożny, tu nie chodzi o uzależnienie, ani o ucieczkę.
Chodzi o obecność. Chodzi o świadomość. Chodzi o to, by pozwolić sobie żyć bez poczucia winy, bez tabu, bez strachu. Więc teraz zapraszam Was do zostawienia czegoś w komentarzach. Zdanie, które podsumowuje wszystko, co tutaj powiedzieliśmy i które może być jak uścisk dla tych, którzy przeczytają je później. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, miłość jest lekarstwem dla duszy. Napisz to. I podzielić się swoim doświadczeniem, jeśli chce. Twoje świadectwo może kogoś uzdrowić. A jeśli ta treść naprawdę Cię poruszyła, nie zatrzymuj jej dla siebie. Subskrybuj kanał, aktywuj dzwonek i śledź kolejne filmy, bo tutaj rozmawiamy o tym, na co niewielu ma odwagę, ale z szacunkiem i prawdą, na które zasługujesz. To jeszcze nie wszystko. I chcę, żebyś towarzyszył Ci w tej podróży. W końcu to, co zaczyna się jako film, może się to skończyć jako życiowa przemiana. Jeśli ta wiadomość do Ciebie przemówiła, nie zatrzymuj tego dla siebie. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, zostaw swój komentarz poniżej ze zdaniem: Miłość jest lekarstwem dla duszy. Podziel się tym filmem z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć tę prawdę. I nie zapomnij. Dzwonek, zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwonek. W kolejnych filmach będziemy przełamywać tabu, przybliżać prawdy i pomagać Ci dbać o siebie zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Twoje zdrowie zasługuje na to zaangażowanie. Ty też. Do zobaczenia w następnym filmie. Dymek Dialogu Gwiazdki.